Hej, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem zdrapek. Zdrapek za pięćdziesiąt złotych. W sumie za dziesięć, za pięć, dwa, za złotówkę jednego lotka mam, słonika. I cztery zdrapki już zaczęłam drapać. W sumie za piątkę eks-, owocową eksplozję i szczęśliwe linie za trójeczkę, bo to długo by zeszło, więc zaczniemy sobie od tych zdrapek. Je sobie skończymy razem, a później przejdziemy do reszty, więc sobie zacznijmy. A, jest tutaj moneta, dobra. Może skończmy sobie tą... Yy, przepraszam, poprawię sobie statyw. Przybliżę troszkę, żebyście lepiej widzieli. Okej. Yy, zostały nam dwa symbole tutaj. Na razie żadna linia się nie utworzyła. Sprawdźmy sobie, co mamy jeszcze. Cytrynę i truskawkę. Mam truskawkę, truskawkę. Tutaj. A tu się nic nie utworzyło. Cytryna. Cytryna. A tutaj, widzicie, nie zdrapałam jednej. Truskawka. Tutaj są dwie. Tu jest cytrynka na dole. No i w sumie tyle. Więc to będzie pierwszy, pierwszy pustaczek. Sprawdzimy sobie kontrolne. S G, zgadza się. To ją na bok damy. Coś tutaj mi nie pasuje. Dobra, teraz mamy trzy szczęśliwe linie za trójeczkę z numerem trzynastym. Dwie nam została, żadna linia się nie utworzyła. Zobaczmy. Cytryna jeszcze nam została i kwiat. Cytryna i kwiat. Tutaj nie widzę, tu jest cytryna. No ale to nic nie dało. Zgadza się, po kontrolnych nic nie ma. To były po kolei zdrapki. Dwunasteczka, gwiazda i kości. Gwiazda, kości. Tutaj mamy gwiazdę, ale to nic. Gwiazda, kości. Tutaj są kości. I tu jest gwiazda, ale to też nic nie dało. Zgadza się. I ostatnia trzecia z numerem czternastym. Tutaj mamy dwie. Podkowa i winogron. Podkowa, winogron. Tutaj mamy winogron dwa razy i podkowę. A tutaj też mieliśmy podkowę. Dobra, ale to też nic nie dało. Jak widzicie, To wszystkie trzy zdrapki, szczęśliwe linie są puste. Dobrze, teraz sobie przejdźmy do tych niedrapanych jeszcze. Może lotka za złotówkę z numerem sto pięćdziesiąt cztery. Ło, wysoko. Dobrze, musimy słoniki znaleźć i kwotę pod tym słonikiem. A tu mamy ślimaka. O, mamy słonika, super. Tutaj mamy wiewióra i mamy królika, ale mamy słonika jednego. Sobie sprawdźmy. pięć złotych. No popatrzcie, za złotówkę pięć złotych. Wygrana. No to super. Fajnie. To chociaż w słoniku. Słonik dał szczęście nam. Super. Teraz przejdziemy za dwa złote do zdrapki, y, siódemeczki. Musimy znaleźć siódemkę czarną lub zieloną. Zieloną przepisujemy i mnożymy razy dwa. Dobrze, zacznijmy. dziewięć, sześć, dwa, cztery. Mamy siódemeczkę czarną. Też może być. pięć i trzy, a w siódemeczce mamy dwa złote, kochani. dwa złote. Super. Okej. Teraz mamy pensję. Niedawno wyszła. Pensja za dwa złote z numerem trzydzieści jeden. Sprawdźmy sobie nasze wygrywające liczby. To jest dwanaście i szesnaście. A nasze, ach, pensja po raz pierwszy. Mogłaby być dwa razy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć. O, mamy szesnaście, no i super. I dwadzieścia osiem nie ma. W szesnastce mamy kolejne dwa złote. Świetnie. To na kubkę wygranych. Mamy trzy zdrapki po dwa złote. Super trzynaście. Z numerem dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć po kolei. Dobrze, weźmy sobie tą pierwszą dwadzieścia dwa. Musimy znaleźć oczywiście symbol trzynaście. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa. Bardzo wysokie. Niestety pustaczek. Następną mamy z numerem dwadzieścia cztery.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia jeden oczko. Nie ma. Nie ma, kochani. Dalej. Hmm. Z numerem dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt jeden. Strasznie wysoko. O, mamy trzynasteczkę. Super. Zaznaczymy sobie. czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden oczko, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści osiem i dwadzieścia osiem. Dobrze, pod trzynasteczką mamy pięć złotych. Super, super, pięć złotych. Y, y. Fajnie, fajnie, to damy do wygranych. Dobrze, czyli trzynasteczki w miarę się spisały. Zobaczymy, jak się spisze teraz Crazy ósemeczka. E, musimy znaleźć tutaj czarną ósemkę i przypisaną do niej wygraną, y, kwotę. Widzicie, pomyliłam się. Znajdź ósemeczkę czarną i przypisaną do niej kwotę, e, a ósemeczkę czerwoną i mnożymy razy dwa tą kwotę. Także zobaczmy numer dwadzieścia. Sprawdźmy sobie, co będzie. dwa, sześć, dwa, cztery, dziewięć, pięć, cztery, siedem, dziewięć i ostatnia to jest siedem i pustaczek, kochani. Dobrze, na pustaki. I ostatnie dwie nam zostały. Fortuna siedem. Tutaj trzeba znaleźć portfel, siódemeczkę i wtedy razy dwa mnożymy. Dobrze, to jest zadyszka zdrapka z numerem dwadzieścia jeden, kochani, więc sprawdźmy, co nam dzień przyniesie. Wiśnia, arbuz, perła, gwiazda, ananas, plecak, narty, kwiat, palma, kawa. O, kawę to bym się napiła później. Cytryna, korona, balsam, diament, słońce, piłka, podkowa, karta, rower i biedronka. I kochani, pusto. Niestety pusto. Sprawdźmy sobie tak, pusto. I ostatnia na koniec. Czarne diamenty z numerem dwadzieścia. Mamy do znajścia taką gwiazdeczkę, jak tutaj widzicie, albo diament.
Więc sprawdźmy sobie. Sprawdźmy sobie teraz swoje liczby. dwadzieścia jeden, czterdzieści, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa i trzydzieści sześć. To były wygrywające. Szukamy czternaście. A przydałoby się pięć dyszek. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia trzy obok. trzynaście moja ulubiona nie ma. zero czwóreczka nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. dwanaście nie ma. trzydzieści cztery nie ma. osiemnaście nie ma. dwadzieścia pięć nie ma. trzydzieści siedem nie ma. trzydzieści pięć nie ma. Ósemeczki nie ma. trzydzieści dwa jest trzydzieści trzy oboczek. trzydzieści dziewięć nie ma. I ostatni jeden nie ma. siedemnaście nie ma. Dziewiąteczki nie ma. szesnaście nie ma. I ostatnia dwójeczki nie ma. Sprawdźmy sobie kontrolne. Nie wiem, gdzie tutaj są. Tutaj. Zgadza się. No i nie ma. Zaraz tutaj podsumujemy sobie wszystko. Tutaj mieliśmy, kochanie, na pięćdziesiąt złotych wydane wygraliśmy dwa, pięć to jest siedem, pięć to jest dwanaście i dwa to jest czternaście złotych tylko, kochani. czternaście złotych. No ale nic. Zabawa jest. To będzie do następnych zdrapek, a Was zapraszam na subika i łapkę w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia na następnym.